Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale Kryptowaluty Analiza Bitcoin. Pierwszy odcinek, mam nadzieję, że nie będzie zbyt długi. Mam nadzieję, że będzie miał on wartość edukacyjną. Oczywiście wszystko, co tu usłyszycie, nie jest poradą inwestycyjną. Zawsze zróbcie swój własny research, zanim zdecydujecie się zainwestować pieniądze. Ok, przejdźmy do wykresu. Jak widzicie, jesteśmy tutaj na jednodniowym wykresie i pokrótce jest wiele pytań, czy to jeszcze hossa, czy już bessa. Moim dalej, moim, moim zdaniem wciąż jesteśmy w hossie. Myślę, że mamy tutaj duże predyspozycje na to, żeby zobaczyć nowe, nowe A T H w najbliższym czasie. Oczywiście nie mam kryształowej kuli, nie widzę przyszłości. Jest wiele niewiadomych, jak oczywiście tutaj sytuacja między Rosją i Ukrainą, a także tutaj w Stanach Zjednoczonych Fed meeting, wielka dyskusja odnośnie podnoszenia interest rate'ów. Oczywiście nie jest to dobre dla rynków spekulacyjnych. Oczywiście Bitcoin jest asetem spekulacyjnym, także wiadomo, że tutaj drukowanie pieniędzy jest dobre, zaś podnoszenie stóp procentowych nie do końca. Ok, przejdźmy do wykresu. Co chciałem Wam pokazać? Moim zdaniem po tej górce tutaj w kwietniu i po tej masywnej korekcie znaleźliśmy tutaj dno, można powiedzieć, na poziomie dwudziestu dziewięciu tysięcy. To był okres akumulacji, ok? Po wybiciu i osiągnięciu tej górki na poziomie pięćdziesięciu dwóch tysięcy ośmiuset, po korekcie, to była ponowna akumulacja przed kolej następnym wybiciem. Po znalezieniu tych górek, szczytów, zobaczyliśmy tą masywną korektę. Po znalezieniu tego dołku i procesie akumulacji widzimy kolejne wybicie ku górze. Ok? Trochę to przeczyszczę i pokażę, o co mi chodzi. Po znalezieniu tego dołku utworzyła, utworzył nam się pattern, który nazywa się Falling Wedge. Jest to byczy pattern, tak zwany bullish reversal pattern. I po konsolidacji w tym oto kanale doszło do wybicia Do osiągnięcia szczytu. Zeszliśmy niżej, znaleźliśmy support na dwudziestce i poszliśmy do góry. Ponowna sytuacja miała miejsce tutaj. Po znalezieniu tutaj, po, po tej górce doszło do korekty. Znaleźliśmy dołek. Tym razem nie był to falling wedge pattern, tylko tak zwany descending triangle. Po, po konsolidacji wewnątrz tego tutaj patternu doszło ponownie do wybicia i kontynuacja ku górze. Szczyt, masywna korekta spowodowana wieloma tutaj czynnikami. Już nie będę wchodził tutaj w te szczegóły, ale każdy pewnie śledził w okolicach grudnia, co się, co się działo. Wyprzedaż wielorybów, dużych graczy, ludzie sprzedawali, szczególnie w Stanach, bitcoina, żeby płacić podatki. I teraz w obecnej sytuacji, po tej korekcie, znowu znaleźliśmy tutaj, tutaj ten dołek. Ok. Przybliżmy sobie. Tym razem, jak widzicie, tutaj jest, tutaj jest neckline i tu, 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 tu. Tutaj mamy tak zwane double bottom, czyli podwójne dno, podwójne dno yy, i doszło do wybicia ku górze. Ok. Tutaj technik, techniczny target tutaj tego breakoutu był dosłownie na poziomie czterdzieści trzy tysiące siedemset dwadzieścia siedem. Jak widzicie, ten cel tutaj został osiągnięty, nawet było tutaj małe, małe tutaj overextension, co pokazuje, że w tym momencie no tutaj byki ostro, ostro dominowały nad niedźwiedziami. Jak sobie postawimy FIBO, to zobaczycie, że patrząc na ten dołek i na tą górkę, obecnie jesteśmy w drodze do pięćdziesiąt, do jeden sześć jeden osiem F I B level, co jest pięćdziesiąt trzy tysiące pięćset. To oczywiście jest e, level naszego tutaj, mm, można powiedzieć, next impulsive wave, tak? Czyli, czyli tutaj naszego kolejnego ruchu wzrostowego. Oczywiście, żeby dotrzeć do tego levelu, najpierw musimy przejść przez ten tutaj opór na tym poziomie. Ok? Jak widzicie, już tutaj doszło do, zostaliśmy tutaj odrzuceni.
Tak samo jak i tu. Ogólnie patrząc, to ten level jest tutaj dość silnym oporem. Tutaj było tak opór, wsparcie. Tutaj był najpierw opór, potem wsparcie. Także obecnie jest to level, na który ja patrzę, jeżeli chodzi o kontynuację tutaj ku górze. Wczoraj mieliśmy tutaj ładny, pokażę Wam na czterogodzinówce, mieliśmy tutaj ładny też taki descending trójkąt, taki descending triangle i po konsolidacji w środku doszło do wybicia i cel aktualnie został osiągnięty. Z tego co pamiętam, techniczny cel był w okolicach czterdziestu czterech tysięcy, a zaraz przejdziemy do czterogodzinówki, to pokażę. W każdym bądź razie na co patrzymy teraz? Hmm. Przede wszystkim chodzi o to, żeby przebić się przez ten opór, wrócić, e, zrobić z tego support, oczywiście, zrobić retest tego, tego oporu i przerzucić go jako support i zobaczyć kontynuację. To są, to są nasze kolejne cele e, po tutaj reteście tej, tej, tego oporu. E, oczywiście główny cel jest to pięćdziesiąt trzy tysiące pięćset, tak? Ale to wiecie, jak to jest, to nie idzie w jednej, w jednej a, prostej linii ku górze. Musimy maszerować przez tutaj y, opór i, i wsparcie, czyli możemy iść tak, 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 aż docelowo, aż docelowo dotrzemy do pięćdziesięciu trzech i pół tysiąca. Oczywiście to jest tutaj opcja, jeżeli idziemy ku górze, tak? Um, ok. Zanim przejdziemy do czterogodzinówki, chciałem Wam jeszcze coś pokazać. Tylko pozbędę się tych tutaj. Ok. Tak jak, jak popatrzycie tutaj na, na ten wykres, możecie zobaczyć, że tworzy nam się tutaj piękny inverse head and shoulders, czyli tutaj głowa z ramionami. To jest nasze lewe ramię, nasza głowa i nasze prawie, prawe ramię, ok? I technical target, czyli tutaj ten cel techniczny po, po tutaj e, złamaniu tego oporu tutaj na tym neckline będzie aż tutaj u góry na poziomie prawie pięćdziesięciu siedmiu tysięcy. Tak, czyli w tym momencie Jeżeli tradujecie, nie jest to porada inwestycyjna, ale dla mnie przebicie tej, tej linii tutaj, czyli tego, tu, tego oporu na tym lewe, leverze FIBA, plus tej tutaj neckline, to jest dla mnie miejsce, żeby otworzyć longa. Oczywiście ze stop lossem, tak? Stop loss będzie, będzie tutaj poniżej. Um, nie otwieramy longa w momencie, kiedy przebijamy się przez tą linię oporu, tylko w momencie, kiedy wrócimy po retest i dojdzie do odbicia ku górze, tak? To jest częsty błąd, kiedy ludzie widzą, że przebijamy się przez tutaj linię oporu i od razu otwierają longa. Oczywiście można tak zrobić, ale e, rośnie ryzyko. Ok? Także obecnie, obecnie patrzę tutaj e, na ten level czterdzieści tysięcy, czterdzieści cztery tysiące czterysta, przepraszam. I cele, na które patrzymy, pięćdziesiąt trzy i pół tysiąca, pięćdziesiąt siedem tysięcy, tak? Oczywiście nie, nie pójdziemy tam w jeden czy dwa dni i nie wydarzy to się w linii prostej. Fajnie by było, ale nie jest to ani zdrowe dla kontynuacji w tym uptrendzie, ani, ani bym powiedział super wykonalne. Co jeszcze tutaj, jak widzicie, jesteśmy teraz ponad pięćdziesiątką na, na jednodniowym. W pewnym momencie dojdzie tutaj do crossu między dwudziestką a pięćdziesiątką. Jest to tak zwany bullish cross albo golden cross, czyli złoty cross. Jest to oczywiście sygnał dający nam perspektywę na dalsze wzrosty, tak? Także to jest też bardzo często złoty znak na to, że, że Bitcoin jest ponownie w uptrendzie, w, w, tutaj we wzrostach, a oczywiście widzicie, jaki tutaj duży był ten downtrend, tak? Udało nam się to przebić, także jest tutaj szansa, że, że dojdzie do, do zmiany trendu. Ok, jeszcze na czterogodzinówkę szybciutko. Nie chciałbym, żeby te, te wideo było, było za długie, ale co się tu wydarzyło? Widzicie, tutaj mamy wyraźną linię oporu, e, supportu, przepraszam, wsparcia i tutaj była wyraźna linia tutaj em, oporu, tak? E, czyli nasz resistance level. No i tu breakout target, czyli ten techniczny target był, no jak widzicie, tak jak mówiłem, czterdzieści cztery tysiące trzysta. Jak się dobrze przyjrzycie, to praktycznie ten cel został idealnie osiągnięty, tak? Wiadomo, tutaj ten wick jest troszkę wyżej, a ja jestem na Coinbase akurat. Może jakbyście odpalili Binance'a albo inny, inny TradingView, to byłoby idealnie. Także tutaj Jeżeli chodzi o ten breakout tutaj z tego Descending Triangle, no po prostu sprawdziło się w tym to momencie idealnie, tak? Ok, dzięki za oglądanie pierwszego wideo. Będzie więcej update'ów, analizy Bitcoina. Myślę, że w późniejszym czasie dołączymy też kilka altów, także zapraszam do oglądania. Jak się podobało, zostawcie lajka. Jeżeli nie jesteście tutaj pod wrażeniem, <laughs> proszę zostawić dislike. Przyjmuję wszystko na klatę. I zapraszam do ponownego oglądania i rozważcie też subskrypcję. Dzięki i do usłyszenia.